Siema, siema. Ja wam pokażę dzisiaj moje bronie. Takie o. I widzimy się na planszy. Powracamy teraz po krótkiej przerwie. Ja sobie zabijam się parę gnojów. Jak widzicie, no to wreszcie nagrywam z głosem, więc sobie kupiłem mikrofon. No i zabiliśmy gnoja. Co to za dziadu? Tak to się wydaje z tym. Akurat mamy znów nasz samolocik. Samolocik zawsze dobry. I teraz siadniemy do mysz. I dzisiaj będę nagrywał następny odcinek z Minecrafta. Jak się wyrobię dzisiaj. A mam nadzieję, że się wyrobię. Koników mamy parę. Możemy to. No i następny. Co? No i następny. To się nazywa prawdziwa rzeźnia. Już mam 5. Gdzie? Fuck. Chwilę teraz sobie poczekamy.
No i idziemy. Mam głowę konia. Wsiadamy do BMW i zasuwamy. Już pewnie widzicie, że i tak przegram i tak. Ale to tylko dla mojej frajdy. Tego czołga trochę rozwalimy. Jak się uda. Jeśli nie uda, to trudno. Mam nadzieję, że się uda ten czołga pokonać. Dwa naraz, no to już będzie dead. No i zdedliśmy sobie trochę. To my się widzimy na następnej planszy. No i siemanko, teraz jesteśmy na następnej planszy. Akurat moja ulubiona, Zatoka Korsarzy. I idziemy trochę powybijać. W wcześniejszej rundzie nam trochę nie wyszło, ale teraz... No, może nam się uda coś. Znów ten czołg. Ja nigdy nienawidzę czołgów. Chyba że jak sam nim jeżdżę, to wiecie jak to jest. I teraz skoczysz te dziadzie głupi ty. Jeszcze mnie zabił. Jaki lag był. Żal. Przecież go walnęłem ze strzelby, o co tu biega? Jaki lag, lol. Jak mówiłem, no to może dzisiaj jeszcze nagram Minecrafta z kumplem. Jak się oczywiście wyrobię. Teraz zabijemy gnojka. Czy już się sam zabił? Szybko tonik, tonik! No. Jak widzicie, no to jestem trochę nobie sobie, ale na razie muszę. Bo inaczej bym tego nie przetrwał. No dziady! Teraz go pokonamy, musimy. O ja, jeszcze mnie zabił. Ile mam? 2 na 2. Słabo coś. Bardzo słabo. Ale jak widać, no to wygrywamy na razie. To na razie się liczy. Ten dziad, który więc sobie zabił.
No, teraz go wykończyliśmy. Teraz tego. Dawać, trzeba go zabić. No kurwa, zawsze mi te głupie czołgi muszą uciekać. Zawsze. Ma bata, jakby nie uciekł. No jaki żal! Jeszcze chwilkę sobie pogramy. Jeszcze z jedną rundkę zagramy i kończę. Później przyjdzie do mnie. No, będziemy nagrywać później gameplay. Już to mówiłem 3 razy, ale się powtarzam. I też olajkujcie moje filmy, jak wam się spodobają oczywiście. Dobra, nie ma jakichś... Oni biorą się. Matka was będzie miała. Dobra, robię kaputa. Mam drugie miejsce, nie jest źle. Mam na razie na plusie wszystko. O nie wszystko. Ale na razie mi troszkę idzie. Leć, gościu, leć! A pocinamy trochę gardełek. A sobie wyląduję tutaj. Tutaj będzie dobre miejsce, żeby ich ściągać stąd. Mam strzelbę dobrą. No jak oni mnie zauważają? To mnie dlatego wkurza. Ja tak często to nie gram w tą grę, bo mi nerwy już siadają. Tam siedzisz, kolesiu. Ale i był ładny headshot. Teraz go se ściągniemy. No niech on mnie zabije. Zaraz się z wami pożegnam. On mnie już wkurza. Dobra. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze poderżnięcie gardła na koniec.